Siema, siema widzowie, ja jestem Drążyciel, a w tym odcinku koronawirus,
Maseczki?
spiski, fake newsy oraz inne. Zapraszam. Standardowo subskrybujcie, zostawiajcie łapkę w górze i wbijajcie na kanał.
Maseczkę już niech się pan nie wygłupia. Takie maseczki zakrywające, takie białe.
Nie pomagają. No one nie pomagają, one nie zabezpieczają przed wirusem, one nie zabezpieczają przed zachorowaniem, dlatego naprawdę nie pomagają.
Naprawdę nie pomagają? To po co ludzie je noszą?
Nie wiem.
Zobaczmy, co działo się później.
W innych krajach Europy tutaj istota jest zasłonienia ust i nosa i to mogą być również różne środki, które sami przygotujemy, ale też cały przemysł polski, który został przestawiony na rzecz szycia i produkcji tych maseczek, masek.
Dobra, dobra, przecież nikt nie kazał podawać mu prawdziwej wersji, ale mógłby chociaż gadać zgodnie sam ze sobą. Nie żebym popierał jakąś partię polityczną.
Ewidentnie coś tu nie gra.
Narosło wiele teorii spiskowych na temat tego, czy warto nosić maseczki, czy nie, ale także, że jest to dobry pomysł na biznes. Spójrzmy na jedną z czołowych firm produkujących maseczki. Dobra, teraz czas na poważne przemyślenia. Jak to zwykle bywa, część ludzi powie, że warto nosić maseczki, a część powie, że nie warto. Tak, maseczki mogą spowodować grzybicę. Tak, maseczki powodują, że oddychasz dwutlenkiem węgla wydychanym przez samego siebie. Tak, maseczki powodują zwiększoną ilość pryszczy.
Pryszczy.
Ale pytacie mnie, czy one w ogóle chronią. No coś tam chronią, wiadomo, ale żeby chroniły, trzeba by je bardzo często zmieniać. Niestety nie każdy może sobie pozwolić na zmianę maseczki co piętnaście minut.
Apostle. Hey! Hey! three hundred twenty thousand naira belongs to me. I'm rich. I'm rich.
Brawo! Brawo! Drodzy Polacy, musicie pamiętać, że szczepienia są obowiązkowe.
자기들이 피해 복구 의무를 완수하고 사랑하는 책임 있는 평양행을 택하지 않고 스스로들 또 다른 피해 복구 지역으로 발걸음들을 옮긴 애국자들, 마땅히 이 자리에 있어야 할 우리의 핵심들, 나의 가장 믿음직한 수도단원 사단 전투원들에게도 전투적 고무와 감사의 인사를 보냅니다.
Yy, przepraszam, maseczki są obowiązkowe. To znaczy chciałem powiedzieć, jeśli się nie zaszczepisz, to będziesz nosić maseczkę. Drodzy żołnierze, chciałbym się zwrócić do was. Egzekwowanie maseczek u ludzi będzie waszą powinnością w najbliższych czasach. Pamiętajcie, bądźcie dumni z każdego mandatu, który wystawicie, szczególnie z tych, które będą wynosiły trzydzieści tysięcy. To my rządzimy ludem, a nie lud nami. Dziękujemy, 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 dziękujemy. No bijcie to brawo, bijcie, bo inaczej przedłużę wam obostrzenia. Głośniej, głośniej, marni obywatele. Do Warszawy wjeżdża właśnie transport maseczek prosto z Wuhan.
성장의 인소라는 붉은 중대로.
Oczywiście odwołałem Sylwestra ze względu na wasze bezpieczeństwo, więc pokaz fajerwerków zrobimy sobie właśnie tutaj, teraz, yy, na moim podwórku.
현장 직접을 수고하는 비행사들에게 뜨거운 답례를 보내십니다.
Pamiętajcie, to nie są żarty, yy, to nie są ćwiczenia. Rurku, zrób zbliżenie, bo nic mnie nie widać.
우리 인민의 너무도 크나큰 믿음을 받아안지 못하여서 언제나 제대로 한번 도당이 따르지 못해 정말 면목이 없습니다.
O, dobrze. Na koniec jeszcze jedna ważna rzecz. Pamiętajcie, żeby zostawiać subskrypcję Drążycielowi, bo to jest bardzo fajny kanał, oceniać mu filmiki, zostawiać łapki w górę. Nie bójcie się wirusa oczywiście.
노력과 정성이 부족하여 우리 인민들이 생활상 어려움에서 벗어나기.
No i taka sentencja na koniec, noście maseczki, to nie wsadzę was do izolateczki. O. Dzięki za dzisiaj, drodzy seniorzy, dbajcie o siebie i na razie widzimy się w kolejnym odcinku.